Witam w kolejnym odcinku. Za mną widzicie bohatera naszego dzisiejszego odcinka. Jest to dworek ukryty pośród lasów, pól. Tutaj, jak widzicie, z lewej strony jest znak, że są tu kamery. Zakaz wejścia. No ale zobaczymy. Brama stoi otworem, także idziemy. Cześć, ja jestem Adam i prowadzę dla Was kanał Hallo Urbex. Na moim kanale możecie obejrzeć wiele ciekawych filmów z opuszczonych, zapomnianych miejsc. Na siebie biorę trud znalezienia takich miejsc, pojechania do nich, często robiąc tysiące kilometrów. Aby dojść do takiego miejsca, czasem muszę wejść do ciasnej dziury, czasem wspinać się do góry. Dlatego jest mi niezmiernie miło, że mogę Was gościć na moim kanale i zaprosić na kolejny odcinek. Witajcie w kolejnym odcinku. Jadąc takimi konkretnymi bezdrożami włoskich wsi, dojechałem do pewnego zamczyska na totalnym odludziu. Niby znak na bramie mówi, że są tu kamery. Nie wiem, czy jest to prawdą. Widzimy tu u góry, nad górnym oknem, jakiś herb rodowy. Zaraz zobaczymy, czy uda się wejść. Tu drzwi widzimy mocno zabezpieczone, ale echo tu się niesie. No nie widać tu żadnych kamer. Ściemniają. Ładny ten herb u góry, taki lew, korona. Tam u góry też są jakieś pomieszczenia gospodarcze. No, sprawdzimy od tyłu, może uda się wejść. Wow! To jest cały ogromny dwór. O kurde, ale ja widzę. A, już widzimy wejście jest, dobra. No to jak jest wejście, to wchodzimy. Widzę na dzień dobry w pierwszym pomieszczeniu już mamy jakieś dość stare meble. Ładny jest tutaj no lampa na żarówki, ale taka w starym stylu zrobiona. Tutaj jakiś kredens. Tu pozdrawia wasz przystojny brodacz z kanału Hallo Urbex.
Tutaj z pewnością była kuchnia. Kominek, tam mały zlew. Jeszcze jest lodówka, ale do lodówki nie będę zaglądał. Idziemy dalej na salony. Prąd widzę odłączony, więc niech nie ściemniają mnie, że tutaj są kamery. Może kiedyś były. Co to jest za przejście? A myślałem, że piwnica. Ale jak nie ma piwnicy, to pójdziemy schodami do góry. I trochę zakrętasów tu widzę jest. Nie wiem, jak tu się poruszać po tym dworku. O kurczę, labiryntów sporo. Tu mamy małą toaletę. Oj, widzimy sypialnię. Posadzka oryginalna, widać stara. Te meble też dość stare. Sufit ładny, drewniany. Nie ma żadnego podwieszania regipsów. Widzę, wszystko jest tu w starym, oryginalnym stylu. Zobaczcie. No, nie chcę, żeby to się rozsypało. No, jest puste, widać, w środku nie ma nic. U góry płyta marmurowa. Tam widzicie u sąsiada auta stoją na zewnątrz i psy szczekają. Nie wiem, czy ktoś pilnuje tego. No i tutaj mamy także meble stare, szafy, łóżka. Nie są to wiekowe, ale no zobaczcie te komody. To naprawdę są cennymi eksponatami. To nie można powiedzieć, że to są byle jakie meble.
Tu mamy kolejne schodki. O, tu widzimy <laughs> sufit już prawie legł. Tu kolejna toaleta. Ale staroć. Ciekawe, co jest w tym dużym pomieszczeniu. Nie wiem, czy to nie będzie jakaś kaplica. Wow. Ale klimacik. To wygląda normalnie jak jakieś łóżka szpitalne. Stare, przerdzewiałe. No i tu mamy koniec naszej wycieczki. Stare łóżka. Jak ja mam się dostać w prawo do tego dużego budynku? Kurczę, tutaj nie ma żadnego przejścia. No, czyli chyba musimy zejść na dół, wyjść stąd. A tu jeszcze mamy strych jakiś. Może górą, dachem da się przejść. Tu jeszcze wyżej. Co to jest? Tam jeszcze jest wyżej. Ludzie. Kurde, żebym ja się tylko nie zapadł tutaj. O kurde. No tak, teraz się znajdujemy nad tym kościołem. Tylko czy my wyjdzie? Ja pierniczę, jak ja bym teraz poleciał na dół. To nie jest mądre, co ja robię. Fajnie by było, jakby było zejście z tego kościoła. Ale dupa nie ma. Na darmo moje ryzyko. Znaczy ja mówię kościoła, nie wiem, czy jest kościół, ale to jest jakaś duża, ogromna wręcz hala. Wygląda mi na jakąś kaplicę. Tak se biegam po dachu. A to jest tylko cegła wsparta na cegle.
Adamie, opamiętaj się, bo za dużo ryzykujesz. No ale jak widać, tu nie ma przejścia. No to idziemy. Zobaczcie, jak tu jest wysoko. No nic. Stąd trzeba zejść. Podłoga się trzęsie. Tu mam też jakieś łóżko było. Też być może ktoś tu zamieszkiwał. No ale okej. To nas w sumie aż tak mocno nie interesuje. Meble, które mogliśmy zobaczyć, zobaczyliśmy. Widzę dach powspierany tyle o ile. O, to my przeszliśmy stamtąd. No okej, postaram się. Nie, to my stąd przyszliśmy. No widzicie, takie duże pomieszczenia. Ja się czasem gubię. Okej, więc ja stąd wychodzę. I idziemy szukać jakiegoś wejścia do innych pomieszczeń. O, tu byliśmy na dachu. Ja bym chciał się dostać tam do środka. Nie wiem, co to jest, ale kurczę, tu jest całe przeogromne gospodarstwo. Pełno budynków. Okna widać, tu są zamurowane. A mnie ten budynek by nad wyraz interesował. No to musiało być bardzo duże gospodarstwo i dość sporo ludzi musiało tu zamieszkiwać.
Ale widać, reszta budynków jest zabezpieczona. Także chyba nie damy rady wejść. Tu widzę nawet... Aha, to są takie duże beczki. Nie wiem, czy one są do wina. Tu widzę jakieś pomieszczenie otwarte. No to oczywiście wejdziemy do niego. A tutaj coś do zboża. A tu mieszkały jakieś zwierzątka. Podejrzewam krówki. To chyba nawet takie sprytne jest, że tu woda była włączona i krówka jak pyszczkiem tutaj naciskała, to otwierała zawór wody i leciała woda. Nawet to sprytnie pomyślane. Krowa pewnie po jakimś czasie sama się nauczyła, jak to się otwiera. Kurczę, tu uliczki. Niedawno byłem w opuszczonym mieście we Włoszech. Tu właśnie podobne uliczki. O, tam widzę, są otwarte drzwi. To lecimy tam. Normalnie czuję się właśnie jak w jakimś mieście opuszczonym, a to jest jedno gospodarstwo. A tutaj na wprost widzę, że jednak prąd jest podłączony. Czyli mogą być jakieś kamery. Także oczy mam szeroko otwarte, ale powiem szczerze, nie widzę żadnych kamer. Tu drzwi są zamknięte. Tu my nawet nie próbujemy wchodzić. Czyli muszę to szybko zwiedzić, zanim mi ktoś tutaj wpadnie. Ale tak jak mówię, żadnych kamer nie widzę.
Tu mamy, co to są, brony czy coś? Ja się, jak wiecie, nie znam na rolnictwie. Także nie wiem, do czego to mogło służyć. No ale tu widzę coś otwartego. Tu muszę tu wejść, ale nigdzie mnie to nie doprowadziło, niestety. Tam jakieś przejście. No tu mamy jakieś przejście, więc idziemy. Tylko czy ja tu później wejdę? O kurde. O i koniec, zamurowany kanał. Także niestety z powrotem trzeba. Myślałem, że gdzieś mnie doprowadzi do tego dużego budynku. To mimo szczerych chęci tędy nie wejdę. Idziemy w prawo. Może z tej strony znajdę jakieś wejście. A jeżeli nie, to będę musiał odpuścić. Tutaj coś jest. O, gdzieś leśniczy strzela. A tu mamy wejście, ale to jest tylko... Była chyba toaleta albo sama umywalka. To takie rzeczy nas nie interesują.
Ale to jest właśnie ten ogromny budynek, który mnie bardzo interesuje. I widzę, u góry są dzwony. Także tak jak mówiłem, to musi być kościół. Bo tam po dachu chodziliśmy. Ale niestety do środka nie widzę wejścia. A jak wiecie, nie niszczymy żadnych zabezpieczeń. Urbex nie polega na włamywaniu się. Jest tylko zwiedzaniem miejsc dostępnych tam, gdzie jest możliwe wejście. Także niestety to jest wszystko, co mogłem Wam pokazać. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie to w komentarzu. Jeżeli chcecie docenić moje wyprawy i wesprzeć kolejny wyjazd, zapraszam Was na stronę Patronite, gdzie możecie wesprzeć moje wyprawy. Także jeszcze raz dziękuję. Życząc udanego tygodnia, przesyłając moc pozytywnej energii, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.